Witajcie, witajcie. Raport fiskalny dobowy z szesnastego. Udało się wysłać sześćdziesiąt dwie przesyłki, co wygenerowało dwa tysiące sto trzydzieści dwa złote przychodu. I teraz chciałbym Wam pokazać jeszcze dwa dodatkowe raporty dobowe fiskalne. I zobaczcie sobie, że wszystkie praktycznie te raporty są podobne, czyli Allegro daje mi zarobić do jakiegoś etapu, za-, daje mi zarobić, daje mi zarobić i potem nagle zamówienia są ucięte. Kolejny raport fiskalny dobowy sześćdziesiąt siedem przesyłek i dwa tysiące trzysta dwadzieścia siedem złotych przychodu. Raport z siedemnastego. No i raport z osiemnastego lutego sześćdziesiąt dwie przesyłki i dwa tysiące dwieście czterdzieści jeden złotych przychodu. Tego typu raporty są, to jest tak akurat, takie trzy dni wziąłem, ale dość praktycznie bardzo podobnie te wszystkie dni wyglądają, tak samo. I idą zamówienia, na przykład z rana idzie zamówienie za zamówieniem, zamówienie za zamówieniem i wtedy nagle jest odcięcie i wpadają jakieś jedno zamówienie na dwie, trzy godziny od, i nie wiem, jakby Allegro gdzieś ściągało moje aukcje, albo ich nie wyświetlało, albo nie proponowało. Jeżeli ktoś trafi, no to jakoś przypadkiem i zakupi, a tak to mówię, tak jakby Allegro daje mi zarobić do pewnego etapu i wtedy nagle obcina mi zasięg i, i przestaje zarabiać. I wiem, że wiele osób też się boryka z tego typu problemem i nie wiem, jak to, jak to naprawić i jak tą sprzedaż zwiększyć. Już próbuję na wszystkie możliwe sposoby. Tak naprawdę Allegro by pewnie chciało, żebym więcej na Allegro Ads wydał, no ale, no ale, no, no nie wiem co robić. Mówię, jestem zatrzymany na pewnym etapie, mam te same aukcje praktycznie cały czas i czasami przychody były dużo wyższe, dużo więcej zamówień, a teraz leci wszystko tak jakby do pewnego etapu. Ja nie mówię, ja rozumiem, bo mogą ludzie kupować mniej więcej tak samo i tyle samo, ale to mówię, to s-, to jest zupełnie inaczej niż było to wcześniej. Zawsze była dużo lepsza sprzedaż po południu i wieczorem, teraz jest z rana trochę lepsza, no bo powiedzmy, że do trzynastej wysyłam przesyłki tego samego dnia, więc Allegro daje mi zarobić, a potem nagle te zasięgi są obcięte. No ale obserwuję ten temat. Aktualny przychód to czterysta dziewięć tysięcy siedemset czternaście złotych i temat dzisiejszego odcinka najpierw w sklepie, potem od pośrednika, a teraz od producenta. Widzicie dzisiaj tutaj taką małą miniaturkę, e, znaczy takie małe zdjęcie, za chwileczkę przejdę w większej, będzie w większym wydaniu to zdjęcie i Wam wtedy troszeczkę o tym opowiem więcej. Właśnie jeszcze w związku z tym zamówieniem, które tam widzieliście na tym małej miniaturce, zweryfikowałem sobie, co robiłem rok temu w lutym. Dane z dwudziestego lutego widzicie, czyli praktycznie tak samo, ty na tle innych sprzedawców. Zrealizowane zamówienia w ciągu ostatnich trzydziestu dni czterysta czterdzieści siedem zamówień i obrót cztery tysiące siedemset dwadzieścia pięć złotych. Podejrzewam, że w tamtym czasie musiałbym wrócić i dokładnie odcinek obejrzeć. Na pewno się bardzo podniecałem, że ta sprzedaż jest taka fajna, super, że już zrealizowałem czterysta pięćdziesiąt przesyłek w ciągu trzydziestu dni i to było rok temu. I zobaczcie, co się zmieniło przez rok. Teraz Wam pokażę, jak wygląda, jak to wygląda dzisiaj. Tutaj jeszcze raz zwróćcie uwagę, obrót cztery tysiące siedemset złotych.
Dzisiejszy obrót pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt, o, co ja gadam, pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Czyli kilkunastokrotnie mam wyższy już obrót, czyli kilkunastokrotnie więcej sprzedałem. Zrealizowane zamówienia dwa tysiące dwieście, tam było około czterysta i to jest tylko na jednym koncie. Na innych kontach też tam kilka tych zamówień wpadło, także zobaczcie, jaki progres. W ciągu roku z moim budżetem, z pracą na etacie dodatkowo udało się tak podnieść sprzedaż. Mam nadzieję, że w przyszłym roku, w lutym, również wrócę do tego odcinka i obrót już będzie nie pięćdziesiąt osiem tysięcy, tylko będzie pięćset tysięcy złotych obrotu. Na to liczę. No i myślę, że tak będzie. No nie ma wyjścia. Musi tak być. Teraz udało się, tam było cztery tysiące, tu jest pięćdziesiąt osiem, no to ilu? dwanaście, trzynaście, czternaście razy udało się zwiększyć obrót. Przesyłki wzrosły tutaj kilkukrotnie, sześć razy więcej tych przesyłek jest. No ale jak widzicie, co z miesiąca na miesiąc cały czas dokładam produktów, cały czas dbam, otwieram nowe konta, teraz będę otwierał sklep internetowy, będę, ach, no po prostu rozwijam się na wszystkich możliwych płaszczyznach i tak naprawdę jestem przez cały czas sam z tym wszystkim. Mam tylko pomocnika, który, pracownika, pomocnika, który pakuje mi przesyłki, a wszystkim innym cały czas zajmuję się ja i to cały czas rośnie. Teraz jeszcze odszedłem z pracy na etacie, obowiązuje mnie trzymiesięczny okres wypowiedzenia i mam nadzieję, że ten krok otworzy naprawdę przede mną coś, jakiś piękny rozdział. Na to liczę. No i teraz widzicie ten mój magazynek dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, w którym pracuję i w którym pakuję paczki i w którym aktualnie jest cały mój towar. Te dwadzieścia pięć metrów to, to jest dość dużo, no bo jak stoi pełno regałów wzdłuż i wszerz, no to jest naprawdę ten, ten magazynek jest zawalony po sam, po sam sufit, praktycznie wszędzie. I tu widzicie, że to jest taki stary sklepik, ma ładnie schody, mogę zawsze sobie otworzyć jakiś sklep. Dzisiaj przyjechała do mnie dostawa, jak widzicie dwadzieścia jeden wielkich kartonów. To się wydaje, że to jest małe, to są wielkie kartony po trzydzieści kilogramów. I te kartony są y, prosto z polskiej fabryki, czyli wyprodukowane i od razu jeszcze cieplutkie wło-, władowane w karton i przysłane do mnie. Jutro przyjedzie chyba jeszcze dziesięć kartonów y, i jeszcze przyjedzie chyba wielka paleta z towarem. Tutaj jest towaru praktycznie za dwadzieścia tysięcy złotych. Niby dużo, niby niedużo, ale to jest jedna dostawa. Z InPostu przyjechał do mnie calusieńki pełen bus. Wzdłuż i wszerz był po prostu e, <laughs> zawalony był cały. No i tak to e, właśnie pięknie, tak to pięknie wygląda. I na początku jeszcze właśnie, na początku kupowałem te towary w sklepie. Po prostu wchodziłem na sklep internetowy, zamawiałem te produkty i poszerzałem sobie ofertę. Czyli wystawiałem te produkty pomalutku, zamawiałem w sklepie, zamawiałem w sklepie, zamawiałem w sklepie, wystawiałem. Potem udało mi się znaleźć taką hurtownię, która była pośrednikiem, tak? Czyli zamawiałem już trochę więcej, już jakieś tam faktury były po tysiąc złotych, dwa tysiące, trzy tysiące złotych.
I teraz zamawiam bezpośrednio, prosto od producenta, czyli tak jak mówię, wychodzi z fabryki i ładowany jest w samochód i trafia to prościutko do mnie. I, i mówię, i w związku z tym będzie też otworzony sklep internetowy i jest też sprzedaż, jest też sprzedaż, czyli zamówienia, zamówienia są z, od producenta. Udało się tak fajnie wszystko osiągnąć, że zamawiam bezpośrednio u producenta. Są zamówienia z polskich hurtowni i jest do tego import z Chin, czyli wszystko się ładnie, pięknie ze sobą łączy. Jest kilka źródeł. Jak zamkną się Chiny, no to będę zamawiał z polskich producentów. Jeżeli polski producenci się zamkną, będę zamawiał w Chinach. I tak wiążę, praktycznie biorę towary od wszystkich, od wszystkich wokół, wokół zamawiam te produkty, żeby, no mówię, żeby było jak najwięcej. Będę tworzył jeszcze zestawy, a mówię, a to jest mój magazynek dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, a niedługo, lada już chwila praktycznie, będę miał ponad sto metrów, nawet sto pięćdziesiąt metrów magazynu. No to to, co tam się będzie działo, to będzie... O! Już te towary wszystkie do tutaj do, sklepi, do tego sklepiku nie weszły, także ładowałem w samochód i już wywoziłem do tego magazynu. Jeszcze mam go nie do końca kupionego, ale już tam towary zaczynam pomalutku magazynować. No wiecie, jeszcze tam nie ma monitoringu i tego wszystkiego, to wolę takich jakichś bardziej wartościowych produktów nie trzymać, bo mogą mnie przypadkiem okraść. Ale tak to, <laughs> tak to wygląda. No po prostu pracy jest coraz więcej, dźwigania jest coraz więcej. Zaczynałem od malutkich gabarytów, teraz już coraz większe są te gabaryty i coraz jest tego więcej i coraz jest więcej przesyłek. I będę wchodził jeszcze, podejrzewam, w jeszcze jakieś większe gabaryty, żeby od razu nie zarabiać na przykład na jednej przesyłce dwadzieścia złotych, trzydzieści czy czterdzieści złotych powiedzmy brutto. Tylko chciałbym, żeby to już, jak ktoś ode mnie coś kupi, to żebym zarobił dwie, trzy, cztery stówki na jednym produkcie. Zapakuję, wysyłam i docelowo będę, będę coraz produkty coraz bardziej, coraz wyżej marżowe, które dają naprawdę dobrze zarobić, będę wprowadzał i będę koniec końców myślę sobie, że doprowadzę do tego, że będę sam pakował przesyłki, że nie będę potrzebował żadnych pracowników i będę docelowo tylko i wyłącznie sprzedawał te produkty, które dają najlepiej zarobić. I to będzie piękna i wspaniała firma, bo mówię, jak ja sam własnoręcznie, czy z żoną, czy, czy, czy z kimś tam jeszcze jakimś pomocnikiem zapakuję sto przesyłek, które na przesyłce uda się na przykład zarobić, nie wiem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt nawet złotych, no to przy stu przesyłkach, no to to już są pieniądze dziennie naprawdę bardzo, bardzo ładne. Wyobraźcie sobie, sto przesyłek, pięćdziesiąt złotych brutto zarobione na jednej przesyłce. No to ile jest? pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. pięć tysięcy złotych jednego dnia. Tak powiedzmy, do tego będę dążył, żeby nie bawić się w pracowników, żeby się nie bawić, a może kiedyś tą firmę tutaj sprzedam, może ktoś będzie chciał sobie tych pracowników zatrudnić i, te, i to kontynuować, a ja będę, a ja poszukuję tych produktów, na których jest najwyższa marża. Aczkolwiek to tak też nie jest do końca, ponieważ dzisiaj na tych produktach jest naprawdę super marża. Za jakiś czas Wam nagram takie odcinki, jak Na niektórych produktach zarabiało się po tysiąc procent, a teraz zarabia się na przykład tylko sto procent. No bo konkurencja weszła, konkurencja wypatrzyła, zamówiła te same prowary, produkty, towary te same i, i po prostu były piękne zyski, a teraz wychodzi tylko sto procent, czy tam już pięćdziesiąt procent. Koniec końców już jest taka duża może być konkurencja, że towary tylko żeby wyprzedać i już więcej nie zamawiać. No dlatego mówię, to jest różnie, trzeba mieć kilka takich źródełek różnych, różniastych i poszukiwać coraz więcej, dlatego powstaje grupa, dlatego powstał kanał, bo każdy z Was zajmuje się czymś innym, każdy z Was robi coś innego, każdy z Was ma inne pomysły i można to w fajny sposób konsolidować między sobą. No tak jak moje produkty, na przykład ktoś z Was, mając już sklep internetowy, mógłby na przykład dwieście moich produktów z automatu dodać. Gdybyśmy na przykład, nie wiem, mieszkali w tej samej miejscowości, można by to w jakiś fajny sposób też skonsolidować. Albo no po prostu możliwości jest naprawdę mnóstwo i tutaj na tym kanale będziemy poszukiwali tych rozwiązań i tego wszystkiego, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Ktoś mi dzisiaj na grupie napisał, czy mam pomysł, jak sprzedać sto tysięcy przyłbic. No niestety. Bardzo jest mi smutno, wyobraź sobie, że, że ja to bardzo przeżywam. Nie wiem, jak Ty to przeżywasz, że masz sto tysięcy przyłbic, a rząd zakazał sprzedaży przyłbic. Nie wiem, jak to rozwiązać. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł i chciałby przyłbicę, tam chyba było takie przyłbice, mini przyłbice na brodę, tam po złotówkę netto chce sprzedawać, także jakby ktoś chciał, może gdzieś za granicę, może jeszcze za granicą nie ma jakichś obostrzeń, jak ktoś ma jakiś pomysł, jak to sprzedać, to możecie pisać, to ja przekieruję, bo no bo szkoda chłopa. <laughs> Zamówił kontener przyłbic i, i rząd polski zakazał mu sprzedaży. Mam nadzieję, że nie ma, nie sprzedajesz tylko jednego produktu, tylko sprzedajesz tych produktów więcej i to aż tak Ciebie nie zaboli. No ale, no ale jest to przykre, dlatego trzeba to robić na jak największą skalę, jak najwięcej produktów, żeby właśnie w takich przypadkach nie, no nie być stratnym. I jeszcze szybkie komentarze do koment- komentarz do komentarza, o tak. Zawsze Was zachęcam, żebyście dawali mi jakieś krytyczne komentarze, ponieważ one są dla mnie najbardziej wartościowe. No bo jak tak zachwalacie i przyklepujecie, no to, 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 no to fajnie, ja się cieszę, ale, ale no musi być wartość. Hej, osobiście dotychczasowa forma tworzenia przez Ciebie filmów już mi się znudziła. Myślę, że forma codziennych vlogów, spakowania oraz życia Twojej firmy byłaby o wiele ciekawsza. Weronika. Bardzo dziękuję. Jeszcze są cztery łapki do góry, czyli popieracie zdanie Weroniki i ja o tym doskonale wiem i też o tym w odcinku mówiłem. Teraz jest jeszcze praca na etacie. Nie wiedziałem, że mój kanał będzie się cieszył takim zainteresowaniem, że będziecie wpadali i oglądali. Dlatego też powstał Patronite. Na Patronite zebrała już się ładna sumka pieniążków. Zakupię sobie kamerę na czoło i myślę, że będą jakieś odpakowywanie paczek, jakieś właśnie pakowanie przesyłek. Będzie to ciekawsza forma. Do tego planuję to w jakiś fajny sposób rozwinąć, żeby były live'y, żeby, no mówię, żeby było to odpakowywanie, żeby była ta kamera na czoło właśnie w postaci ala takich vlogów, żeby to w jakiś taki fajniejszy sposób ubrać, bo ja sam wiem, że to może być nudne, I sam też o tym mówię. Dlatego, Weroniko, możesz sobie zrobić tam małą przerwę od kanału, ja się nie pogniewam, możesz tylko tam zerkać, czy Ci coś zaciekawi i, i nie musisz oglądać. Ja się będę na pewno, ten kanał będę rozwijał, żeby był jak najlepszy, jak najciekawszy, dlatego jeżeli macie jakieś pomysły, to zawsze mi piszcie. I, i, i mówię, pomysłów tam sporo miałem na różne serie, no bo teraz będzie też seria pewnie jakaś związana z Amazonem, z Allegro, seria będzie z budowaniem marki i własnego sklepu internetowego, więc to też będzie coś ciekawszego. Myślę, że to też się w fajny sposób rozwinie. Nie będę tak jak teraz siadał i gadał tylko codziennie o Allegro, tylko może o Allegro jeden odcinek w tygodniu, o Amazonie drugi odcinek, jakiś na żywo coś trzeci odcinek. Dodatkowo będzie odcinek z, jeszcze dodatkowo jeden odcinek dziennie planuję dodawać z takimi ofertami waszymi. Jeżeli macie jakieś produkty, sprowadzacie, importujecie, tworzycie sklepy czy coś takiego, to będzie również taki dodatkowy odcinek stricte reklamowy, żeby też może jakieś fajne współprace powstały w związku z kanałem. Jeżeli będziecie mieli chęć, to zawsze będzie można sobie wejść i obejrzeć taki dodatkowy odcinek, taki typowo reklamowy, no żeby mówię, żeby, żeby tam znaleźć jakąś może bratnią duszę, bo widzę, że tutaj na, na grupie już się takie tworzą różne, tu ktoś na priv idzie z kimś, tu ktoś idzie, tam ktoś coś ciekawego podrzuci i, i, i też się tworzy ciekawa społeczność, nad tą społecznością też się skupię, żeby to tam było konkretnie też i, i ciekawie, bo na razie tak nie mam aż tak za dużo czasu, a chcę, żeby Wam się te pięć złotych miesięcznie zwracało. Bo dla mnie, dla Was to jest tylko pięć złotych, a dla mnie jak już tam sto patronów mam, to już jest pięćset złotych miesięcznie i za to pięćset złotych miesięcznie mogę sobie kupić e, tak jak kamerę, czy mogę sobie kupić jakiś lepszy mikrofon, czy jakieś, no tak, żeby Wam było, tak, żeby Wam było przyjemniej i żeby mi było przyjemniej. Jest to w takiej luźnej formie, także zapraszam.